Ten facet jest geniuszem. Moja pralka się zepsuła. Wyłączył pralkę z prądu. Następnie za pomocą narzędzi zdejmij tylny panel pralki. Odsłanianie wewnętrznej struktury pralki. Zajrzałem do wnętrza silnika. On po prostu rozebrał silnik. Następnie umieść silnik na tej kwadratowej drewnianej ramie. Za pomocą śruby macicznej. Mocno zamocuj silnik w ramie. Następnie wytnij fragment z przodu rurki. Rura wodna z P V C o długości jednego metra. Po zamontowaniu reduktora na rurze wodnej. Następnie umieść interfejs w kole pasowym silnika. Mocno zamocowany. Następnie narysuj dwie proste linie na rurze wodnej z P C V. W tym samym czasie czterdzieści centymetrów rury wodociągowej. Zaznacz odpowiednio pozycję trzydzieści pięć centymetrów i czterdzieści pięć centymetrów. Po narysowaniu punktu znakowania. Następnie postępuj zgodnie z oznaczeniami trzydziestu pięciu centymetrów i czterdziestu pięciu centymetrów. Narysuj dwie linie półkoliste. Następnie użyj dziurkacza. Wyrównaj ze środkiem znaku w odległości czterdziestu centymetrów. Zrób dziurę w rurze wodnej. Następnie użyj szlifierki kątowej. Przetnij wzdłuż narysowanej linii prostej. Służy do odcinania nadmiaru płyt po obu stronach rury wodociągowej. Odetnij połowę każdej strony. Zrób fajkę wodną w kształcie liścia klonu. Chłopiec zrobił w sumie dziewięć takich liści klonu. Po ukończeniu wszystkich elementów liścia klonowego. W tym momencie możesz najpierw położyć dwa liście klonu. Włóż go do trzonu wykonanego z tej rury wodnej. Następnie użyj śrub macicznych, aby mocno przymocować dwa liście klonu. Następnie zamontuj pozostałe liście klonu jeden po drugim. Metoda instalacji jest bardzo specjalna. Nieuporządkowana. To jak budowanie schodów. Każdy liść klonu należy lekko przechylić. Dzięki temu rozwiązaniu można zwiększyć powierzchnię liści klonu wystawioną na działanie wiatru. Nieważne, w którą stronę wieje wiatr. Może lepiej sterować rotacją liści klonu. Następnie facet przeniósł silnik na dach. I delikatnie obróć liście klonu. Liść klonu obraca się szybko. Znany również jako niewspółosiowość. Konstrukcja zapewnia wystarczająco dużą powierzchnię nośną całej siły. Nawet jeśli jest tylko trochę wiatru. Łopatki wentylatora mogą również nadal się obracać. Szczególnie nadaje się do stosowania na wietrznym południu. Jest to o wiele bardziej praktyczne niż energia słoneczna na południu. Muszę podziwiać wspaniałe rzemiosło i pomysłowość chłopca. Wielka kreatywność. I tu pojawia się pytanie. Czy wszyscy się tego nauczyliście?